Hej, siemano, z tej strony l three ikmer, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Max Payne. Rozdział czwarty. I pod tytułem jest on Gaszenie ognia benzyną. Tak, jakoś tak. Okej. Okay. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Gdzie te drzwi? Tu pewnie są drzwi. Okej, mam drzwi. Jak można spalić swoją restaurację? No, nie kumam tego. Chyba tutaj. A, shit. Jeszcze raz. Kurde. Eee, czy ja tu nie pobiegłem przypadkiem? Aha. No nie, co jest grane? Tu się podpaliło wszystko. To biegniemy. The fuck! Gdzie ja wtedy pobiegłem? Za bar. Dobra, pamiętam. Będziemy zapisywać co chwilę. Na wszelki wypadek. Lepiej zapisywać co chwila, niż potem latać, wiecie. Kurde, znowu od początku. Tym bardziej te wejście do kuchni będziemy musieli uważać. <laughs> Przejechaliśmy się trochę. Yy, Okej, tutaj. O shit. I to się nazywa piękne rzucenie się. I na dodatek życie straciliśmy.
Chodźmy, tam nie widzę nikogo. Bardzo mi korci rzucić tam granat. Eee, sam byłeś. Myślę, że was więcej. Kurde, z Matrixa go wyciągnęli. Jestem ciekaw jak z ammo tutaj, to wiecie co, może nie marnujmy na razie. Napiszmy. A, jed... A, nie byłeś sam! <laughs> Haha, dobrze. Kurde, to dobrze. Dobrze, że nie byłeś sam. I tam musimy zejść. Oczywiście Max nie używa drabiny.
Tu jest!
Nie. Naprawdę musimy coś wziąć szybkostrzelnego. To weźmy to. Teraz zapiszmy. Apteczka.
Rozwalmy frajera!
Kurde, widzieliście? Ten też tak wyskoczył. Czy tu można wejść do wody? Można. Okej.
Rozwalmy frajera!
Normalnie nie ogarniam, nie? Coś się ze mną dzieje. Ktoś tu chyba obrzyna używał. Dwustrzałowego. Maksiu nam kuleje, ale co tam. Skakać może jak sarenka. Dawaj ammo. Ile miałeś?
Rozwalmy frajera!
Ej, ej, ej. Kurde, ammo ci się skończyło i nie strzelałeś, co? Mało życia mamy. Bardzo mało.
No wsiadam, wsiadam. O kurde, ale krótki rozdział. No dobra. Rozdział piąty, Anioł Śmierci. Oho, mój kot wrócił. No i dobrze się składa, bo właśnie kończymy. Tak więc poczekaj chwilkę, Filemon. By tak. Będziecie mogli sobie zatrzymywać, czytać, bo mój kot się niecierpliwi. Okej. Villa Puccinelliego. Okej, Święta Trójca. Jeśli dobrze kojarzę. F pięć. I okej, dzięki za oglądanie. Mm, widzimy się w kolejnym odcinku. W tym to było na tyle. Mm, oczywiście zapraszam do oceniania, komentowania, subskrybowania. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.